Przeglądanie prywatne jest maks dobre, ale nie stopuje to magicznie, że strony przestają Cię śledzić, jak je opuszczasz. Mogą korzystać z lokalnych danych, plików cookie, a także technologii takich jak śledzenie sesji, aby zbierać dane o użytkownikach. Za pomocą jednak jednego ustawienia w Google to ograniczysz, już Ci pokazuję.
Jak oglądasz daną stronę i szukasz jakiegoś produktu, dajmy na to buty, i znajduje się tu też pełno reklam, to jak wyjdziesz z danej witryny i udasz się w stronę innej, a tam nadal będą pojawiać się reklamy produktów, które uprzednio oglądałeś w formie wyskakujących reklam z A D S-ami, to znaczy, że strony używają trackerów, aby śledzić użytkowników. W takiej sytuacji dasz do ikony z trzema kropkami, do sekcji ustawień. Przesuwasz następnie do sekcji prywatność i bezpieczeństwo, odpal pliki cookie innych firm, wskaż następnie blokowanie plików cookie. Powracasz do głównych ustawień prywatność i bezpieczeństwo, wskaż teraz wysyłaj żądanie do not track. Włącz tą opcję, aby zawsze do stron było wysyłane żądanie bez śledzenia.
Obserwuj po więcej, aby być na bieżąco.